Cześć, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Z ogromną radością witam każdego z Was w tej przestrzeni wiary i refleksji. Dziś spotykamy się, aby porozmawiać o potężnym, istotnym temacie, modlitwie Carlo Acutisa oraz słowie EFATÁ, które oznacza otwórz się. To słowo nie jest tylko symbolem uzdrowienia, ale zaproszeniem do otwarcia naszych żyć na boskie błogosławieństwa, pozwalając Bogu działać cuda w naszych rodzinach, finansach i sercach. Jeśli ta wiadomość już dotyka Twojego serca, zapisz się do naszego kanału i włącz powiadomienia, aby stać się częścią tej wspólnoty wiary. Zostaw także swój kciuk w górę i prośbę o modlitwę w komentarzach, abyśmy mogli wspólnie się za Ciebie modlić. Teraz weź głęboki oddech, otwórz swoje serce i przygotuj się na moment uzdrowienia, refleksji i przemiany. Kim był Carlo Acutis i znaczenie EFATÁ? Carlo Acutis był młodym człowiekiem zakochanym w Jezusie i Eucharystii. Nauczył nas, że prawdziwa wiara objawia się w konkretnych czynach i że Bóg wciąż czyni cuda w naszym życiu. Słowo EFATÁ, wypowiedziane przez Jezusa w Ewangelii Marka, godzina siódma trzydzieści cztery, zostało użyte, gdy uzdrowił głuchego i niemego człowieka. Ale to cud wykracza daleko poza fizyczność. EFATÁ jest duchowym wezwaniem do otwarcia uszu na głos Boga i serc na Jego błogosławieństwa. Często stajemy przed wyzwaniami finansowymi, drzwiami, które wydają się zamknięte, sytuacjami, które wydają się niemożliwe do zmiany. Ale Bóg mówi do nas: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam kropka. Mateusz siedem, siedem. Pytanie brzmi, czy naprawdę prosimy, szukamy i pukamy? Modlitwa jako klucz do cudów. Modlitwa Carlo Acutisa zaprasza nas do pełnego zaufania w Bożą opiekę. Wierzył, że Eucharystia jest drogą do nieba i że Bóg zawsze zaopatruje nas w odpowiednim momencie. Mój Bóg zaspokoi wszystkie wasze potrzeby według swego bogactwa w chwale. Filipian godzina czwarta dziewiętnaście. Często napotykamy przeszkody, które uniemożliwiają nam usłyszenie głosu Boga i dostrzeganie możliwości, które nam daje. Ale kiedy ogłaszamy EFATÁ w naszym życiu, mówimy: Panie, otwórz moje drzwi. Otwórz moje serce, aby zaufało. Otwórz moje oczy, aby zobaczyć Twoje błogosławieństwa. Wiara jest kluczem, który otwiera drzwi do niemożliwego. Czego chcesz, aby otworzyło się w Twoim życiu? Teraz pomyśl, które obszary Twojego życia potrzebują boskiej interwencji. Czy Twoje finanse potrzebują cudu? Czy Twoja praca lub nowy projekt wydają się zablokowane? Czy pragniesz zobaczyć przywrócenie swojej rodzinie i relacjach? Cokolwiek to jest, napisz swoją prośbę w komentarzach. Modlitwa w społeczności ma potężną moc. Gdzie dwóch lub więcej zebranych w imię moje, tam jestem pośród nich.
Mateusz, godzina osiemnasta dwadzieścia. Razem módlmy do Boga o cuda, jak przygotować się na otrzymanie błogosławieństw od Boga. Aby Bóg otworzył drzwi w naszym życiu, prosi nas o trzy kluczowe postawy. Pierwsza, aktywna wiara, wierzyć i działać, bo wiara bez uczynków jest martwa. Druga, wdzięczność, dziękować zanim jeszcze zobaczymy cud. Trzecia, wytrwałość, nie przestawać prosić, szukać i pukać, aż drzwi się otworzą. Tak jak uzdrowiony przez Jezusa człowiek zaczął mówić i świadczyć, jesteśmy wezwani do dzielenia się błogosławieństwami Bożymi z innymi. Twoje świadectwo może być kluczem do otwarcia drzwi życiu innej osoby. Moment modlitwy, wołając EFATÁ nad Twoim życiem. Teraz zapraszam Cię do wspólnej modlitwy w momencie modlitwy, wołając EFATÁ nad Twoim życiem. O Boże, Ty, który jesteś źródłem wszelkiej obfitości i hojności, przychodzę do Ciebie sercem pełnym wiary i nadziei, szukając Twojego światła, które oświetli drogi, które często wydają się ciemne i niepewne. W obliczu wyzwań finansowych i przeszkód, które stają na naszej drodze, wołam o Twoją boską interwencję, ponieważ Ty jesteś źródłem wszelkiej pomyślności i autorem błogosławieństw, które nas otaczają. W tym momencie, Panie, pragnę przypomnieć o młodym Carlo Acutisie, którego życie było przykładem oddania i poświęcenia. Wykorzystał swoje talenty, aby chwalić swoje imię i inspirować innych do podążania drogą świętości. Niech jego wstawiennictwo będzie dla nas latarną, prowadzącą nas w trudnych czasach i pomagając nam znaleźć siłę do wytrwania. Niech jego świadectwo zachęca nas do zaufań w Tobie, nawet gdy okoliczności wydają się niekorzystne. Ojcze, proszę Cię, otwórz drzwi, które są zamknięte w naszym życiu. Niech okazje, które wydają się odległe, zostaną ujawnione, a my będziemy w stanie je dostrzegać z jasnością. Niech każdy z nas ma mądrość, aby rozpoznać drogi, które poprowadzą nas do pomyślności i utrzymania. Niech kreatywne pomysły i projekty, które nosimy w sercach, będą przez Ciebie błogosławione, abyśmy mogli iść naprzód z pewnością i determinacją. Panie, w tej chwili błagam Cię, aby spojrzał na tych, którzy zmagają się z brakiem środków, którzy czują się przytłoczeni długami i niepewnością. Niech doświadczą Twojej pocieszającej obecności i pewności, że jesteś przy nich. Niech każda materialna potrzeba zostanie zaspokojona zgodnie z Twoją wolą, a przez te trudności uczymy się całkowicie zaufać Tobie, uznając, że prawdziwy skarb tkwi w naszej relacji z Tobą. Twoje słowo uczy nas, abyśmy nie martwili się o jutro, ponieważ Ty dbasz o każdego z nas. Pomóż nam, Panie, uwolnić nasze serca od lęku i niepokoju. Niech pamiętamy, że tak jak ptaki na niebie są karmione, a kwiaty na polu są przyodziewane, Ty również zadbasz o nasze potrzeby. Niech nasza wiara się umacnia, a my stajemy się świadkami Twojej opieki i zaopatrzenia w naszych życiach. Proszę Cię, Panie, abyś pomógł nam być hojnymi, dzielić się tym, co mamy z tymi, którzy potrzebują.
Niech współczucie i solidarność będą znakiem naszego chrześcijańskiego świadectwa. Niech nigdy nie zapomnimy, że pomagając innym, służymy Tobie. Niech każdy akt dobroci i każdy gest miłości będą odzwierciedleniem Twojej obfitej łaski w nas. O Boże, niech nasze życie finansowe będzie odzwierciedleniem naszej wiary w Ciebie. Niech zarządzamy powierzonymi nam zasobami z mądrością i uczciwością. Niech nie dążymy do gromadzenia bogactwa tylko dla siebie, ale bądźmy narzędziami zmiany i nadziei w życiu innych. Gdy będziemy dobrze zarządzać tym, co nam dano, niech Twoje imię będzie uwielbione, a my wpływamy pozytywnie na tych wokół nas. Inspirować nas, Panie, do działania z odwagą i determinacją. Niech stawiamy czoła wyzwaniom finansowym z pewnością, że nie jesteśmy sami. Niech nasze zaufanie do Ciebie popycha nas do poszukiwania kreatywnych rozwiązań i dostrzegania okazji tam, gdzie inni widzą tylko trudności. Niech nasza wiara prowadzi nas do podejmowania odważnych kroków, wiedząc, że Twoja ręka nas wspiera i prowadzi. W każdym momencie niepewności pomóż nam pamiętać, że to, co naprawdę się liczy, to nie dobra materialne, ale duchowe bogactwo, które znajdujemy w Tobie. Niech rozwijamy serce pełne wdzięczności, dostrzegając błogosławieństwa, które nas otaczają, nawet w drobnych rzeczach. Niech wdzięczność stanie się codzienną praktyką, kształtując naszą perspektywę i pomagając nam dostrzegać więcej niż tylko okoliczności. Panie, niech nasze życie będzie świadectwem finansowych cudów i otwierających się drzwi. Niech dzielimy się swoimi historiami przezwyciężania i wiary z tymi, którzy nas otaczają, inspirując ich do zaufania Tobie również. Razem twórzmy społeczność nadziei, w której każdy wspiera drugiego, a miłość jest fundamentem, który nas łączy. Niech nasza podróż będzie naznaczona Twoją obecnością i pewnością, że w Tobie wszystko jest możliwe. Panie, w obliczu wszystkich naszych próśb i podziękowań, chcemy również przed Tobą złożyć nasze obietnice wiary i zobowiązania. Niech nasze życie odzwierciedla hojność i dobroć, które nam codziennie okazujesz. Niech każdy z nas będzie kanałem błogosławieństw, nie tylko przyjmując, ale także dając, przyczyniając się do budowy sprawiedliwszego i bardziej kochającego świata. O Boże, wiemy, że trudności finansowe mogą być wyczerpujące i zniechęcające, ale chcemy pamiętać, że w Tobie znajdujemy siłę i nadzieję. Gdy stawiamy czoła wyzwaniom, niech będziemy pewni, że jesteś z nami na każdym kroku. Zachęcaj nas do poszukiwania mądrości w podejmowanych decyzjach, słuchania Twojego głosu w hałasie zmartwień i utrzymywania naszej wiary, nawet gdy droga wydaje się niepewna. Niech nasza modlitwa nie będzie jedynie wołaniem o materialne błogosławieństwa, ale szczerym prośbą o wewnętrzną transformację.
Pomóż nam być bardziej świadomymi naszych postaw i pielęgnować ducha wdzięczności, który pozwoli nam dostrzegać dary, które często uważamy za oczywiste. Niech dostrzegamy Twoją rękę w każdej drobnej rzeczy, w uśmiechu przyjaciela, w pięknie poranka, w okazji, by pomóc komuś, kto potrzebuje pomocy. Proszę Cię, Panie, abyś nauczył nas szerszej perspektywy na pomyślność. Niech zrozumiemy, że prawdziwe bogactwo nie mierzy się tylko w dobrach materialnych, ale w zdrowych relacjach, w chwilach wspólnej radości i w doświadczeniach, które zbliżają nas do Ciebie i do innych. Niech doceniamy to, co naprawdę ważne i uczymy się żyć z oderwaniem, koncentrując się na tym, co wieczne i co nie może zostać zabrane. W każdej decyzji finansowej, którą podejmujemy, niech będziemy szukać Twojego prowadzenia. Pomóż nam być sumiennymi w naszej pracy, uczciwymi w interesach i traktować innych z szacunkiem i godnością. W każdej naszej interakcji niech odzwierciedla się Twoja miłość i sprawiedliwość, pamiętając, że każda osoba, którą spotykamy, jest Twoim stworzeniem godnym szacunku i współczucia. O Panie, niech nasza wspólnota umacnia się w wierze i solidarności. Niech jednoczymy się wokół wspólnych celów, wspierając się nawzajem w trudnych czasach i wspólnie celebrując zwycięstwa. Niech nasze otwarte drzwi będą świadectwem Twojej miłości i Twojej opatrzności. Gdy dzielimy się naszymi historiami przezwyciężania trudności, niech inspirują innych do wiary i do szukania Twojej obecności w ich życiu. A gdy trudności się pojawią, pomóż nam pamiętać, że nawet burze mogą przynieść naukę i wzrost. Niech będziemy cierpliwi i pełni wiary, wiedząc, że każde wyzwanie jest okazją do zbliżenia się do Ciebie i stania się silniejszymi. Niech nasza wiara nie osłabnie w obliczu przeciwności, lecz niech wzrasta i pogłębia się, pozwalając nam dostrzegać więcej niż to, co chwilowe, i widzieć większy plan, który dla nas masz. Panie, niech nasze życie finansowe, tak jak wszystkie aspekty naszego istnienia, będzie pod Twoim kierunkiem. Niech oddamy Ci nasze zmartwienia i zaufamy, że będzie się o nas troszczyć. Gdy patrzymy wstecz, niech widzimy Twoją rękę prowadzącą nas w każdym kroku, w każdej decyzji i niech będziemy wdzięczni za wszystko, czego nauczyliśmy się na naszej drodze. W imieniu Jezusa, który jest naszą nadzieją, naszą światłością i naszym zbawieniem, kończymy tę modlitwę. Niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów, a my niech żyjemy każdego dnia z pewnością, że w Tobie odnajdujemy wszystko, czego potrzebujemy. Amen. Zachęcam Cię, abyś zabrał tę wiadomość ze sobą. Niech przez cały Twój dzień powtarzasz EFATÁ nad swoim życiem, swoją rodziną i swoimi finansami. Gdzie napotkasz przeszkodę, przypomnij sobie obietnicę, że Bóg jest przy Tobie, gotowy otworzyć drzwi i zdziałać cuda. Wiesz, że tak jak człowiek, któremu przywrócono głos i słuch, ty także możesz doświadczyć przemiany w swoim życiu. Niech pokój Chrystusa, który przewyższa wszelkie zrozumienie, ogarnie Twoje serce i umysł.
Niech poczujesz obecność Pana prowadzącego każdy Twój krok. A gdy patrzymy w przyszłość, róbmy to z pewnością, że z Bogiem wszystkie rzeczy są możliwe. Trzymajmy się mocno wiary, czekając ufnością na cuda, które On dla nas przygotował. Jeśli poczułeś obecność Boga w tej modlitwie, napisz Amen w komentarzach i podziel się tym z kimś, kto potrzebuje tego słowa. Moi bracia i siostry, Bóg ma wspaniały plan dla Twojego życia. Nie rezygnuj, uwierz, módl się, pozwól sobie żyć cudami Boga. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech pokój Chrystusa będzie z wszystkimi z Was.